Dobra, witam Was, moi drodzy. Jestem na Majorce i tutaj widzicie skatepark, który nazywa się Galatzo Calvia. Calvia to jest miasto, w którym się znajduje, a Galatzo nie wiem, skąd się wzięło. W każdym razie jest to skatepark streetowy z prawdziwego zdarzenia. No zresztą zaraz Wam pokażę wszystkie przeszkody. No i tak, nie mam za wiele czasu, zobaczymy, ile mi się uda zrobić, ale chcę zrobić dużo trików na przeróżnych przeszkodach, bo jest tu ich trochę i są naprawdę ciekawe. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oględzin. A więc tuż z drugiej strony możecie zobaczyć tak, bank, quarter, quarter większy, tutaj quarter taki jeszcze do transferów. Idziemy pyk, mamy mureczek, długi manual pad z wjazdami po obu stronach. Tam nie widać, ale musicie mi wierzyć na słowo. Co ciekawe, jak spojrzycie na ten murek, to on jest taki krzywy, więc można tutaj sobie powymyślać różne triki. Tuż za nim mamy krótki gap, fajną, długą rurkę na wysokości takiej o. Idąc od murka mamy tutaj manual pad, który idzie w górę. Można go również użyć jako murek, więc fajnie. Z drugiej strony kątownik, to można się przejechać w razie czego. Tutaj mamy bank, bardzo łagodny quarter i tutaj taką część pseudo-bowlową, również z tym samym kątem quartera. Tutaj mamy bardzo, bardzo łagodny bank, mureczek, na który można wskoczyć fajnie. Tutaj widzieliście, jest jeden klocek, tutaj mamy dwa schodki. Tutaj od murka możemy podjechać sobie na sekcję z ośmioma schodami. Tutaj mamy rurkę, mamy dwa murki. Są właściwie naprawdę strome, więc na tym niestety nic dzisiaj nie zrobię. Tuż za tym mamy bank z taką śmieszną, ja nie wiem, jak to nazwać, taki murko rail. On na szerokość jest praktycznie jak moja deska. On tutaj na pięćdziesiąt wchodzi tak o. Więc ciekawie, na board slide'a osobiście bałbym się tu wlatywać, bo po prostu no jest taka powierzchnia tutaj, że no dziwacznie. Z drugiej strony również bank, rurka kolejna. Tutaj mamy trzy klocki, London Gap, tylko że taki quarterowy bardziej. Pokażę wam z innego kąta, o. Na wprost od schodów mamy tutaj taki murek, który ma taki wallride'ik tutaj e, fajny. I ostatnia przeszkoda, a właściwie przeszkody, no to mamy tutaj taki funbox z rurką w dół, z dwóch stron, krótki gapik.
Pyk, murek, dwa murki w dół, połączone z tutaj piramidką. Dobra, parę słów o tym skateparku. No jest tutaj naprawdę, no niesamowite to jest, jak to jest wszystko przemyślane. Fajnie, bo jest na każdą przeszkodę dobry najazd. Flat jest gładki, chociaż fakt faktem w niektórych miejscach jest taki wobbly. E, ale przeszkody są naprawdę świetnie wykonane, kątowniki się ślizgają, ogólnie jest naprawdę git. Więc no, skatepark niesamowity. Jeden minus, nie jest otwarty ciągle. On jest otwarty od wtorku do niedzieli, od osiemnastej do północy. No jestem na Majorce, więc no jakby fakt faktem tutaj jest mega gorąco w ciągu dnia, ale na przykład osobiście jakby był na przykład wcześnie rano otwarty, to też byłoby spoko. No ale jest jak jest, od osiemnastej do dwudziestej czwartej i to nie w każdy dzień, ale no zajmują się tym tutaj, bo widać, że tu żadne kamienie nigdzie nie leżą. Tam macie ławki, raz, dwa, dużo ich jest. Wszystko jest ładnie, a dodatkowo mamy tutaj taki domek, w którym jest stolik, toaleta, także wszystko, wszystko tu jest. No i dobra, i tak się rozgadałem o tym, także zapraszam Was e, do oglądania mojego testowania przeszkód. Let's go. Manual pad. Miał. dziesięć minut mi to zajęło. Szok. Umiem ten trik, okazuje się, że już nie umiem, ale wyszedł, więc git. A, no i to co mówiłem, skatepark jest do północy, a jest godzina o taka. Więc mam niecałą godzinkę tak naprawdę, żeby to wszystko nagrać. Lecimy na kolejne przeszkody. Fajną ma wysokość ten murek, więc lecimy teraz tu. No okej. Jeśli jesteście ciekawi, jak oceniam ten skatepark, no spoko. O, czas na szybkie triki na schodkach. Au, to zabolało. Lepiej.
Dobra, ostateczny trik na schodach to kickflip z tamtych dwóch. Obstawiamy, czy uda mi się z pierwszej, czy się obsram. Napisz w komentarzu teraz. No co ja robię? Sukces. Przerwa na fingerboarda. Polecam Bridge Decks. Tu macie ikonkę, a na dole macie jego Instagrama. Pozdrówki. Dobra, mało bo mało. W tej sekcji dziękujemy, lecimy dalej. A nie, bo tu jest jeszcze misja. Kto mnie zna, to wie, że ja nie jestem jakiś specjalnie schodowy. Więc misja, żeby zrobić po prostu ollie z tych trzech klocków. Skoczyłem już wiele razy, ale nie nagrało się, bo padła mi bateria. W każdym razie myślę, że ogarnąłem sposób, teraz zostało mi tylko przełamać się. Yes! Dobra, udało się. Nie zostało mi wiele czasu, więc pokażę wam jeszcze po jeden, dwa triki na kolejnych sekcjach. Ech. Dobra, czas się skończył. Chciałem zrobić blanta na koniec, ale nie wyszło, nawet nie będę go wstawiać do tego filmu. No i dobra, ocena skateparku. Ogólnie e, oczywiście oceniam to jako skatepark streetowy. No to to jest dziewięć i pół na dziesięć, dlatego że mam jedną małą uwagę. Zobaczcie, że tutaj kątownik jest od jednej strony, ale na górze już go nie ma. I tutaj oczywiście to nie ma żadnego sensu, ale na przykład tutaj, kiedy mamy ten klocek, to mógłby być murek, który normalnie można by używać do grindów również. I to się da zrobić, bo przecież to jest wielokrotnie jakby się widzi takie rzeczy. Tutaj na manual padzie byłby idealny, malutki murek do nauki. Oczywiście tutaj, jak widać, były próby już grindowania na tym, ale na górze, jak widzicie, copingu nie ma, tylko jest metal, który idzie od boku. Więc biorąc ten mały mankament pod uwagę, daję temu skateparkowi dziewięć i pół na dziesięć. No jest tu praktycznie wszystko. Nie wiem, czego brakuje. No nie no, jeśli chodzi o sekcję streetową, to chyba dosłownie wszystko, o czym pomyślę, to tutaj się znajduje. Więc super skatepark, jeśli będziecie kiedyś na Majorce, to polecam wpaść. Skatepark Galatzo Calvia. I tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do innych moich filmów oraz zapraszam do subskrypcji. Jeśli chcecie zobaczyć kilka trików więcej, które zrobiłem na tym skateparku, to w opisie macie link do postu na Instagramie, w którym po prostu wrzuciłem troszkę więcej tego. I w tym momencie właśnie zgasły światła, także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!